Cześć, mam na imię Daria, jestem personalną stylistką i dzisiaj z Wami porozmawiamy o trendach ogólnych na lato dwa tysiące dwudziestego. Dobra, i zaczniemy z Wami od kolorów. E, to nie znaczy, że tylko te kolory nosimy. Oczywiście nosimy wszystkie kolory, które Wam się podobają. Po prostu te są teraz modne, są te, które się najbardziej powtarzały we wszystkich pokazach designerów różnych brandów. Tutaj mam swoje notatki, będę do, do nich zaglądać, więc zaczynamy. Pierwszy kolor to kolor Sunlight. Bardzo taki miękki, ładny, żółty kolor. Mi się wydaje, że będzie pasował prawie wszystkim. Jak myślicie, że w tej zonie będzie wyglądał na Was super, to spokojnie możecie go zakładać na dole, w spódnicach, spodniach i tak dalej. Następny kolor to Coral Pink. Jest w tym sezonie troszeczkę jaśniejszy niż w poprzednim. Też bardzo ładny i będzie wyglądał super po prostu w sukienkach, nawet w koszulach, koszulkach, też super po prostu nawet w tej górnej części. Następny kolor to kolor Saffron. Bardzo wyrazisty kolor, taki kolor, który chce się zjeść po prostu. E, bardzo fajnie wyglądać będzie na e, opalonej skórze, więc e, opalonym dziewczynom e, polecam e, ten kolor. Następny kolor to Biscay Green. E, bardzo też taki mm, wyrazisty kolor, chociaż bywa też w odcieniach takich spokojniejszych, e, taki morski, więc będzie dobrze wyglądał gdzieś nad morzem. <laughs> E, dobra, przechodzimy do następnego koloru. Następny kolor to Faded Denim. E, no wiemy, jeżeli położymy dżinsy gdzieś na słońcu, to właśnie otrzymamy w końcu ten kolor. E, bardzo ładna sukienka jest w Zarze, też w tym kolorze widziałam. E, mi się wydaje, że ten kolor jest dobry prawie na każdym typie kobiet, więc każdy może przymierzyć sobie i spróbować ten kolor. Następny kolor to kolor Ash. Będzie odpowiedni dla kobiet w biurze, dla kobiet minimalistycznych. Idealny, po prostu taki dosyć bazowy kolor, bardzo ładny, polecam ten kolor. I dla ostatni kolor dla śmiałych kobiet to Flame Scarlet. Takiego odcienia czerwonego, bardzo wyrazisty, najwyraźniejszy ze wszystkich, które wymieniałam. I to właśnie mówię, że to jest dla kobiet odważnych. Jak boicie się tego koloru, to możecie go dodawać na przykład w akcesoriach, w torebkach, w butach i zrobić taki bardzo ładny, fajny akcent. Dalej przechodzimy do printów. Print kwiatowy zawsze do nas wraca latem, chociaż jest aktualny przez cały rok ogólnie i ogólnie zawsze jest aktualny, ale teraz też jest trendem. E, różne kwiatowe printy. Wybierajcie dowolny, który Wam się podoba. Kropki są następnym trendowym printem, chociaż ja też myślę, że jest ten print zawsze aktualny, więc y, możecie się nie bać wybierać ten print. I szczególnie też mi się wydaje, że jak dobierzecie rozmiar y, kropek y, do, do swoich proporcji, no to y, będzie po prostu y, idealny zawsze dla Was ten print. Także bardzo modnym w tym sezonie jest kontrastowy print, różne kolor bloki. Możecie się nie bać, po prostu eksperymentować, dużo, dużo kolorów. Ogólnie w tym sezonie są modne kolory. Już wszyscy się zmęczyliśmy trochę od beżu, też jest modny, nie mówię o tym, ale kolorów w tym sezonie jest bardzo dużo, więc miksujcie sobie i eksperymentujcie. Dalej przechodzimy z Wami do krojów, które są modne w tym sezonie. I pierwszy z nich to są duże plecy, bufiaste rękawy, po prostu takie bardzo, bardzo duże plecy, które nawet wychodzą poza granice naszych plec, są modne w tym sezonie. Są takie marynarki, sukienki, mm, nawet ta właśnie koszulka też z takimi rękawami, w której byłam w poprzednim filmiku, też właśnie takie mm, z takimi plecami są bardzo modne w tym sezonie. Dalej to są taliowane marynarki i także te krótsze marynarki, które jakby podkreślają naszą talię, też są modne. Polecam zakładać czymś bardziej lekkim, bardziej takim nieobcisłym na dole, bo właśnie jak podkreślamy talię, jeszcze podkreślamy coś na dole i za dużo podkreśleń, to nie jest dobrze, nie, nigdy nie wygląda dobrze. Następnym trendem jest podwyższona talia, która się zaczyna jakby pod biustem, e, oraz takie sukienki typu nocne, właśnie pokażę na zdjęciach dokładnie jakie, e, które możemy nosić na co dzień. Oczywiście nie do biura, ale na taki spacer, są po prostu idealne, komfortowe, więc możecie się nie bać właśnie eksperymentować, bo też pasują do dużej e, ilości fi- typu figur. Także w tym sezonie są aktualne rozcięcia na nodze, właśnie w sukienkach, spódnicach, e, nawet w spodniach. E, bardzo ładnie wyglądają, tylko że lepiej, żeby to były spódnice, sukienki długości midi, bo właśnie krótka mini spódnica z rozcięciem jeszcze na nodze, no to trochę też przesada, więc Lepiej za mało niż za dużo w tym przypadku przynajmniej. Różne asymetryczne kroje są bardzo modne w tym sezonie, to trzeba po prostu eksperymentować. Wybierajcie na przykład monochromatyczne outfity, ale bardziej eksperymentujcie z asymetrią, z ciekawymi krojami. Zawsze to wygląda po prostu super, aż się chce po prostu zobaczyć, co to jest takiego, nie? Że to nie są zwykłe spodnie, czy nie jest zwykła koszulka i chce się w ogóle rozglądać ten outfit. To zawsze wygląda, to dobry znak zawsze, jak ktoś chce rozglądać wasz outfit. <laughs> Następne, o czym chcę porozmawiać, to właśnie tkaniny i wykończenia, które są modne. I pierwsze to jest szydełkowe ubrania, sukienki, topy, spódnice, bardzo ładne, bardzo lubię ten trend. E, już sobie kupiłam Stradivarius top taki, bo jeszcze innych rzeczy w mass markecie nie znalazłam, ale jeszcze będę szukać. E, bardzo przypominają sześćdziesiąte, siedemdziesiąte lata, e, czasy hippie, takie bardzo luźne, więc idealne po prostu na spacery, do sklepu. Super, po prostu polecam poeksperymentować właśnie z tym trendem. Następny trend to trend tie-dye. Trend, który każdy może sobie zrobić sam. Kupcie tylko sobie białą rzecz, którą chcecie pofarbować, farby o, odpowiednie do tkanin takie i będziecie miały właśnie ten trend bardzo tanio tak naprawdę, bo kupić już pofarbowaną taką rzecz w stylu tie-dye to jest drożej niż zrobić samemu. Ja właśnie sama czekam, kiedy będę mogła właśnie zrobić taką, takie ubranie sama, bo brakuje mi czasu i białych rzeczy. <laughs> I chyba ostatnie, o czym chcę powiedzieć, to bermudy, które są bardzo modne, bardzo fajne do miasta, bo ja nie lubię krótkich spodenek, to jest chyba to, czego ja nienawidzę, więc bermudy dla mnie są takim wyjściem, żeby przekazać Wam, że wybierajcie dłuższe spodnie i spróbujcie sobie na przykład bermudy. Mogą też być krótsze czy dłuższe. O kurczę, jestem nawet dzisiaj w bermudach, nawet Wam pokażę. O, jestem też w bermudach. O, takie o. Bardzo ładne. E, to są bermudy vintage, w, w razie czego to kupiłam na Vinted sobie, też z, możecie sobie zajrzeć w różne sklepy z rzeczami vintage i kupić sobie tam bermudy, bo te bermudy vintage są e, najładniejsze. Nie wiem, jest w nich coś, e, czego nie ma w tych nowych bermudach. E, ale też spróbujcie sobie właśnie z obcasem małym, z obcasem e, takim kaczkowym, e, kitten heel. Bardzo ładnie wyglądają. Tak, nawet w takich spodniach, jak nie macie bardzo takiego dress code'u w pracy, to możecie też w takich bermudach nawet do pracy latem pójść. Z mojej strony to wszystko. Ehm, już niedługo się kończy ogólnie ta seria filmików o trendach na lato dwa tysiące dwudziestego, więc jak chcielibyście zobaczyć jeszcze jakiś filmik na jakiś temat, to piszcie tutaj w komentarzach, ja oczywiście wszystko przeczytam. I także zaproponujcie mi, co mówić zawsze na końcu, bo ja <laughs> z tym mam problemy.
E, no i dzisiaj Wam po prostu powiem pa pa i do zobaczenia.